Do Wrocławia przyjechali na konkurs, by zmierzyć się nie tylko z historią. Osoby niedosłyszące i głuche, zwykle wykluczone i wycofane, dziś postanowiły odkryć przed nami swój cichy świat, żeby zrobiło się o nim głośno. Alicja Waliszewska.
To dla nich podwójny sprawdzian. Głusi i niedosłyszący uczniowie z całej Polski przyjechali do Wrocławia, by sprawdzić swoją wiedzę historyczną.
Bitwy, jakie kiedy przebiegały, no, kto je prowadził.
Zmagali się nie tylko z historią, ale i z językiem polskim. Dla wielu z nich polski mówiony i pisany to spore wyzwanie.
Pokonywanie strachu.
Strachu głównie przed słyszącymi.
Czyli tak, głusi chcą być mniejszością językową, dlatego że mają swój kodeks, mają swój język i swoje schematy komunikowania.
Na przykład takie zdanie, choć złożone z polskich słów, trudno je zrozumieć. Oznacza na wszelki wypadek kup bilet. Śmiało można więc powiedzieć, że język migowy to po prostu inny język.
On pracuje w szkole, jest nauczycielem i tak samo język polski musi znać język polski, ale ten język polski jest jego drugim językiem, jest to język obcy dla niego.
Wielu słów na język migowy nie da się przetłumaczyć, nie ma idiomów, a to, czego nie mówią gesty, dopowiada mimika.
Doskonale widzą nasze nastroje, nasze emocje, czy jesteśmy spięci, czy jesteśmy tacy euforyczni. Na pewno, jeżeli tylko pozwolimy tak do siebie dotrzeć, to oni chętnie z nami wejdą w kontakt.
Uczą się, pracują, mają swoje hobby. Przeszkodą jest jednak komunikacja, bo taki gest innych najczęściej odstrasza.
A ludzie to rozumieją? Jak, tak? I co potem się dzieje?
Że wychodzą.
A chęć kontaktu ze słyszącymi często kończy się tak samo.
Jak ktoś spotyka słyszący, tak szybko się mówią, to ja tego się nie rozumiem. No, lepiej jakby ktoś mówi wolniej, to dopiero rozumiem.
By działało to w dwie strony, potrzebna jest tylko cierpliwość. Alicja Waliszewska, Polsat News, Wrocław.